Siemandero wszystkim. Dzisiaj takie naszło mnie pytanie samoistne, że tak powiem, bo dzisiaj równy rok mija od tego, jak Lord Kruszwil założył kanał. No i ciekaw jestem, czy go nie zamknie dzisiaj przez to, bo on do różnych prestiżowych akcji jest gotowy, także kto wie, ja tak się zastanawiam i myślę, że da nam odpowiedź zdrapeczka. Zdrapeczka nam da odpowiedź, jeżeli się wygra cośkolwiek w niej, to pewnie Lord zamknie kanał, jeżeli nic nie wygram, to pewnie nie zamknie, ale zaraz się przekonamy, bo sam jestem bardzo ciekawy, dlatego się zastanawiam razem z wami, zobaczymy, co nam zdrapka, prestiżowa zdrapka odpowie. Już zaraz będziemy mądrzejsi w temacie. Chwila, moment i zdrapujemy i się dowiadujemy. Jak myślicie, jak obstawiacie? Bo ja jestem bardzo ciekawy. Jeżeli ja wygram coś, to kanał pewnie będzie usunięty. Jeżeli nie wygram, to zostanie. No tutaj niestety nic nie mam. Tu aż 50 zł, drodzy Państwo, jakbym wygrał, to bym się zadowolił bardzo. No niestety też nie mam nic. Zaraz kolejna. Tu jest Jopek i Król, też nie ma. Dwójka i ósemka. No 1000 zł z chęcią bym przytulił, ale nie mam. I ostatnia gra. No też nie ma, czyli wszyscy mogą spać spokojnie. Kanał Lorda Kruszwila jest ocalony. Prestiżowa zdrapka nam to odpowiedziała. Nic nie wygrałem, kanał zostaje. Jakbym wygrał, to pewnie by kanału nie było. Także wszystko mamy pod kontrolą. Oby kolejne suby wpadały. Ja za uwagę bardzo dziękuję. A dzisiaj, czyli w piąteczek po południu od 20 mamy 18. przegląd kaset VHS w Kazamatach. Do 20. Siemandero. Gdzie mam myszkę?